Live'ie gramy w Crash Royale.
Crash Royale.
No i jest ze mną Agis.
Siemanko.
Kanał Kifi Gameplay.
Nie, X-Mas Gameplay.
Xmas?
Tak, bo zmieniłem nazwę.
Masz?
Bo to tak chamstwo, bo tak chamstwo wygląda zgadź komuś nazwę, nie?
A, no to Xmas. No tak. No dzisiaj jesteśmy na live'ie.
Próbujemy zdobyć
Legenda. Cicho.
chesta z Clan Battle.
Cicho, bo nikogo jeszcze nie ma. Gramy w Crash.
Będziemy próbowali zdobyć Crash Battle.
Royale.
Crash Battle Chesta.
Cześć. No. Patrz, to możemy patrzeć się czat normalnie.
Włączę to. Jeszcze nic nie ma.
O! Chyba tu się włącza czata.
Jedna osoba.
Kamerka!
No. Tak.
Patrz!
Okej. Walczymy, walczymy, nie poddajemy się. No i co?
Jest 0 osób na razie. Robimy kamerę. O nie, taką dużą.
<laughs>
O! Nie, nie taką malutką. Przepraszam. Crash.
Dobra. Dobra to.
Taka kamera? Siema.
A ja sam nie wiem.
Dobra, to gramy w Crash Royale.
Zaraz ci wyślę zaproszenie, okej?
No spoko, wysyłaj.
Jeszcze nie mogę, bo się biję.
Bijesz się.
Tak, walczę. Weź sobie otwórz chesta.
A ja ustawiam kamerę. W tym momencie. O! Moja mama. Super. Dobra, bez kamerki będzie live. Za chwilę może nagramy live'a z kamera, nie?
Z kamerą?
Tak? No. Dobra, otwieramy naszą skrzynkę. Gówno wydrapiło.
Ja sobie walczę.
O, patrzcie, co mi w ogóle może wydropić. Magical chest. I jedna epicka karta. Ej, ja muszę sobie walczyć, bo ja za 4 te pucharki będę mieć... No, będę mieć...
A ja się nie poddaję. <clears throat>
Się nie poddajesz.
Moja wieżyczka tam próbuje coś zdziałać, ale jej nie wychodzi niestety.
Ja bym chciał zobaczyć na live na YouTubie. Ej, dawaj za chwilę.
<laughs>
Dawaj, nie? Za chwilę zobaczymy. Czemu to jest tak szybko? O, dobra, już.
Nie mam pojęcia.
Lag, o. No czemu to jest tak szybko?
Okej, ja postawiłem wieżyczkę, ona tutaj będzie sobie robiła swoją robotę.
Ale lag miałem.
Chyba telefon nie wytrzymuje.
Telefon nie wytrzymuje live'a.
No właśnie. <laughs> No. Włączymy kamerkę, zobaczymy. O! Mam kamerkę.
Dobra, może zginiesz, weź to przegraj.
Jest fajnie. Nie, bo ja chcę to wygrać. Oj, przegrywam. Dobra, lecimy z live'em.
Dobra, wysyłam ci tego zaproszenie do Clan Battle.
Nie ma co lecieć. Czekaj, ja za chwilę coś jeszcze tylko zobaczę, okej? Czy nasz live jest na YouTube w ogóle? Co? Zobaczymy?
Dobra, dawaj.
Włączymy. To. Na przykład tutaj się wpisuję.
Ja może napiszę, co?
No to napisz ty.
Dobra.
Napisz, zobaczymy, zobaczymy.
Okej, okidoki.
No. Nie. No to lecimy z live'em.
Biały.
X P.
Może być.
Okej, oj, sorry.
Live.
Troszeczkę. No żywo.
O, jest live, słuchajcie. Jest live. Jest! <laughs>
Weź lajka daj.
Zasubskrybuję cię i dam ci dzwoneczkę.
<coughs> O, ale fajnie. Spoko, nie?
Dobra, to nagrywasz dalej?
O, serduszko jedno i jedna osoba.
Okej, to nagrywamy dalej Clash Royale'a.
No to nagrywamy.
No bo ja jestem tą osobą.
Co?
Dobra, nieważne. Wbiję na Clash O.
Lecimy.
Co to robimy?
Możemy zrobić 2 godzinki, nie?
Kurde, jak o północy. Cześć, siemanko, z tej strony Białek Popa. Dzisiaj będziemy nagrywać Crash. Co to jest?
Co to jest? Lol.
Dobra, wysłałam ci do Clan Battle zaproszenie.
Clan Battle.
Join Battle.
Join Battle. Dobra, lecimy.
I tak to przegramy, ale patrz, patrz, co postawiam. Na obronę.
Tak.
Dobra, stawiam na obronę.
Pięknie. O, zbagowałem grę. Ale mi troszkę.
Co to jest?
Co to?
Nie mam pojęcia. Co to jest w ogóle? Ej, my to przegramy.
No. Laga trochę ma.
Moja wieżyczka z niewiarygodnych przyczyn traci życie.
No. O, patrz jak mi lag. O.
Patrz, jak ona strzela. O nie, to jest tego mini.
O nie. On za... O, widziałeś, ile on HP zadaje?
O nie?
To jest jakiś debil.
To jest jakiś absurd.
Absurd. No. Jaka zadyma.
Jak to było?
Co ty powiedziałeś, jaka dyma?
No.
Jaka dyma? A wiesz, co trzeba zrobić, żeby nasz live był na głównej?
Zajmij się nim.
Kamerę trzeba zrobić. Kamera live. Bo wtedy mobilne się wyskakują częściej.
Ale impreza. Ej, wy dwie wieżyczki się bronią.
No jak no. Ja włączę kamerę.
O, o.
Dobra, lecimy. Odi, weź wejdź na... I napisz coś na czacie. Spoko?
Dobra, mam
Napiszesz?
Teraz nie.
No, jak przegramy.
Nic nie napiszę.
No weź. <coughs> No. Ole lag.
Co tu jest?
Nie, no przegramy. No. Niestety.
Tylko to później poczytam.
No dawaj, pisz. Napisz. A ja sobie włączę tego, czat. Patrz, bo tutaj jak będziesz pisał, to tu mi będzie wyskakiwało.
Okej.
Coś?
Tak.
O, elo.
Inksmas Gameplay. No, faktycznie, widzisz, patrz. Tu mam ciebie na czacie, widzisz? Chodź, kogoś porajdujemy.
Czyli?
No, czyli będziemy rajdy robić. On się będzie pewnie spodziewał, że ten. Wiesz, kto to jest, nie? Kto to? Ale nie mamy ludzi. Są potrzebni ludzie do tego. Ktoś ma live'a w ogóle? Aha. Fajnie live'a mają.